Cześć, witamy na kolejnym odcinku Andera mFoxa. Mamy już posadzki wylane na gotowo. Całość pochłonęła jeden dzień, ekipa bardzo sprawna, w pięć osób tutaj e, pracowali, także obstawiali dwa dni, ale udało się wszystko w jeden wylać. Teraz perspektywa wejścia do domu jest dosyć jakby wyższa, ze względu na to, że myśmy się zdecydowali na y, budowę domu na próg piętnaście centymetrów od poziomu zero działki, nie na trzydzieści jak było jakby w faktycznym stanie. To też warto ustalić przed y, budową w projekcie, na jakim stanie chcecie. Teraz tak myślimy, że można było to nawet zrobić jeszcze niżej, no ale już jest za późno, po prostu więcej trzeba będzie usypać pod płytki kiedyś tutaj na wejście. Jeśli macie działkę, yy, tak jak my mamy, że trochę tak wyżej niż droga czy coś, to możecie śmiało się decydować na niższy próg wejścia, no bo to jest tylko ze względu na to, żeby dom nie był zalany, jakby kiedyś była jakaś powódź czy coś.
No u nas gdzieś mniej więcej będzie taki jeden, z dwa będą takie schodki, tylko takie długie.
Tak, jak tutaj ten daszek zaczyna, planujemy po prostu zrobić taki jeden długi stopień, no a potem wiadomo spadek w stronę drogi, nie? Taki kaskadowo tam na dół. No także tak to u nas wygląda od wejścia, już jesteśmy coraz bliżej stanu deweloperskiego. Wiosna w końcu do nas zawitała. Za tydzień mamy Wielkanoc, także już bardziej świąteczna atmosfera się robi.
Aura.
Aura, no i pogoda też bardzo fajna, w końcu pierwszy dzień słoneczny. I beton, jaki tutaj zastosowaliśmy na posadzkę, bo to też warto ustalić przed, czy będziecie mieli ogrzewanie podłogowe, czy nie. U nas to jest I X Holcim, kiedyś firma ta się nazywała Lafarge i tutaj on ma lepsze parametry pod względem ogrzewania podłogowego ze względu na swoją przepuszczalność. Czyli jak wiadomo, tam będą rurki potem z wodą grzały, to ten beton nie będzie się tak szybko wychładzał, a będzie też więcej temperatury oddawał i jakby mniej będzie pompa ciepła musiała dawać energii, żeby ten beton, przez ten beton jakby temperatura wyszła na zewnątrz. No także teraz już mam tutaj jakby jeden wielki plac. Ekipa też poprzecinała w niektórych miejscach sama z siebie po długości i po szerokości takie jakby na kostki.
W każdym pomieszczeniu w zasadzie.
Tak, ze względu na to, że to są, ze względu, żeby to naturalnie nie popękało jakby samo z siebie, tylko to jakby roz, rozluźnia jakby cały ten powierzchnię, nie? Że takie to są duże. I tak samo przy każdym słupie też ponacinali, też żeby właśnie od słupów czy coś, jakby dom jeszcze tam zaprasował, żeby to po prostu nie strzeliło, nie wiem, na przez całą załóżmy tutaj, tak jak tu widzicie kuchnię.
Także no i teraz y, też warto ustalić i to też pamiętać, y, żeby to jak to potem wyjdzie ze stopniami na schodach, bo to żeśmy to martwili. Warto też ustalić, jak już będziecie mieli dom wybudowany, ten z, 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 poziom zero. Zmierzyć sobie najlepiej stopnie te wyższe, bo drugi do przedostatniego stopnia wszystkie stopnie są przeważnie już równe, u nas to jest osiemnaście centymetrów. I potem ten, co będzie wylewał, też musi sobie odmierzyć od H S-ów, czy od drzwi wejściowych, czy od drzwi balkonowych, jak macie wszystkie okna do ziemi. Zostawić tam wiadomo z progiem na podkład i panele, czy tam na kafle, co zależy co będziecie mieli. No i plus też sprawdzić z tym schodkiem, nie? U nas tam jest różnica dosłownie chyba czterech milimetrów na tym pierwszym stopniu, także no jest dobrze to jakby wylane, a ostatni stopień no jest idealnie wychodzi tak jak te pozostałe, także tylko tu może tutaj coś tam komuś delikatnie zeszło z miary, nie? No dobra, no i to możesz pokazać mniej więcej jak to już wygląda bardziej na gotowo. A i też y, ważna sprawa, y, nie róbcie, jak będziecie mieli łokiny tak jak my w każdym pomieszczeniu, y, powiedzcie od razu tym, co będą wylewać, żeby nie zalewali na równo tu wszystkiego, bo to i tak wasze są pieniądze, to raz, a dwa, że potem przyjdzie i tak glazurnik, kafelkarz, który będzie robił łazienkę i tego typu prysznic, że on będzie tak to skuwał i będzie sam robił sobie spływ po swojemu, bo on wie, jaki powinien być. A oni zrobili po prostu tylko taki jakby trochę niższy, a potem to już kafelkarz sobie sam to tam doleje, czy tam podkuje delikatnie.
Jeszcze tutaj ten jeden gabinet. Pokażemy, jak został wylany. No i w zasadzie co? Została nam góra.
Tak, to zostało jeszcze nam góra do pokazania. Tutaj naprawdę jak też sprawdzaliśmy po ekipie, czy pod stopniami, pod sam koniec, naprawdę wszystko jest mega fajnie wylane, także no ekipa mega fajna, nie? Wyszło nasz z tym lepszym cementem czterdzieści dwa złote, bo ogólnie miało być trzydzieści dziewięć czterdzieści, my tam mieliśmy się dogadać, ale czterdzieści dwa wyszło ze względu na to, że mamy ten właśnie lepszy cement, który no potem w przyszłości się zwróci, tak jakby nie było, że na opłatach, na za prąd. I mamy tutaj, no tak jak wlaliśmy, no dwieście osiemdziesiąt dziewięć metrów wszystko zrzutów, no i wyszło nas to z fakturą osiem procent, bo nam zależało też na fakturze, tam po negocjacjach trzynaście tysięcy, nie? Także w jeden dzień to wylali i tak to wygląda.
Dobra, no to idziemy na górę.
Jak widzimy, na pierwszym piętrze też mamy dolane. Tutaj mamy ten stopień, co robiła ekipa, jak budowała dom, a tutaj ten stopień ostatni właściwy. To też jest tam minimalnie, yy, on jest wyższy, ale to też pół biedy powiedział yy, posadzkarz, bo my akurat chcemy kafle na, yy, na schodach mieć, także tam po prostu kafelkarz da trochę grubiej kleju i to zniweluje, nie? Na każdej tam odległości. Także tutaj możecie wejść do góry, chodź.
Teraz wszędzie mamy pootwierane też okna, żeby ten dom y, bardzo przewietrzyć.
Tutaj nasza pralnia.
Tak. Tu już sypialnia. I tutaj tak samo w tym przypadku właśnie ten spad zrobiony. Delikatny. Odpływy też wszystkie pootwierane, żeby tam potem yy, ci, co będą robić łazienkę, nie mieli problemu. Też warto zaznaczyć, żeby oni tego nie zalali przy przypadek, bo też się takie zdarzało, słyszeliśmy. I potem było szukanie rur. Tutaj ta łazienka ogólna. Już można otwierać. No i pokój przyszłego dziecka. Termin już coraz bliższy. Gabinet i, i drugi pokój.
No i tak to się prezentuje.
Troszkę się martwiliśmy o to, że tu będzie aż tyle wylane, o to, jakie będą wysokości na pomieszczeniach, zwłaszcza na dole, jak mamy te wszystkie podciągi, ale jak y, tam potem będziemy mieli obniżane sufity i te napinane, to i tak wyszło mniej więcej dwa czterdzieści, dwa pięćdziesiąt już jakby na gotowo z podłogą, ze wszystkim, także no tak jak normalnie, jak u nas w mieszkaniu. Tak samo w przypadku tutaj, jak będzie. Tutaj są te regary, no to wiadomo, te rurki od rekuperacji, no to wiadomo, trochę niżej pod nimi od razu będzie płyta, no ale to też jest taka w miarę standardowa wysokość pomieszczeń.
No tutaj chyba będzie troszkę wyżej, nie?
Tu, tu chyba będzie trochę wyżej, no. No i tak naprawdę to na tyle to wszystko. Teraz y, przyjdzie gość, już mamy nadzieję w tym tygodniu, bo po świętach zrobić tam tarasę zacznie. Y, wszystkie dookoła domu. I w międzyczasie już wejdzie ekipa z osuszaczem na górę, żeby yy, na górę, żeby wyciągnąć wodę z całego domu. Tam, nie wiem, za dwa tygodnie. Czyli to już będzie jakby trzeci tydzień po tynkach i po posadzkach. I powiedzieli, że w przeciągu wtedy miesiąca do półtora, jak już tam ten osuszacz zrobi swoją robotę, żeby było wiadomo, wilgotność o wiele mniejsza w domu, on też tam sprawdzi to wilgotnościomierzem, czy będzie mógł już prace takie wykończeniowe zacząć, typu, nie wiem, gładzie, płyty G K kręcić i tak dalej, nie? No a potem to wiadomo, etapami cały czas do przodu.
W zasadzie co, teraz, e, tak jak powiedziałeś, czekamy na tarasę. E, trzy tygodnie, miesiąc, wszystko to będzie schło.
Yy, I jeszcze w międzyczasie o czym warto powiedzieć, co tutaj wyszło nam na poddaszu, możesz powiedzieć, bo to też jest istotne.
A jeszcze między... No taka, ale to bardziej w sumie, no nie wiem, nasza wina nie za bardzo, tylko tych, co to robili.
Ekipy.
Jak mamy tutaj już strych na gotowo zamknięty, razem z całym jakby poddaszem ocieplonym i tak dalej, no to on też ma nauczkę na przyszłość, że nie robić tego, dopóki nie ma tynków i posadzek, gdzie jest bardzo dużo wilgoci, bo tam potwierali niektóre płyty O S B te sufitowe od dachu, pod dachem. No i było zebrane trochę no, wilgoci takiej no, mokrej, że ta wata trochę już naciągła i tak dalej. No i teraz on to wiadomo na swój koszt będzie wszystko rozkręcał, wyciągał i da tam też osuszacz, żeby to wszystko jakby wyciągnąć tą całą wilgoć, nie? Że no teraz wie, że jest taka zasada, że nie powinno się takich już prac no jakby już wykończeniowych robić przed takimi i posadzkami, nie?
Przed tynkami.
Bo to jest mega dużo wody, a to wszystko idzie do góry. A wiadomo, to jak już mamy wszystko tam zamknięte, no to to nie ma gdzie uciec, nie? Jak jest wszystko już na gotowo.
Tak. I tak naprawdę szczęście w nieszczęściu, że zdecydowaliśmy się na dwa dodatkowe okna, bo gdybyśmy nie, e, nie dodawali tych okien i by nie były ściągane te płyty O S B, no to byśmy się nawet o tym nie dowiedzieli, tylko gdzieś za piętnaście lat dopiero, nie?
Tak. Bo to ci, co robili, budowali dom i robili dach, no to właśnie oni nam dołożyli te dwa okna dachowe, bo żeśmy się zdecydowali, żeby bardziej ten strych nam jeszcze doświetlić.
Tak.
I jak oni właśnie wycinali y, te kwadraciki na te okna, no to powiedział, że tutaj dotknął tą folię te, y, para termoizolacyjną. Nie, paraizolacja tam jest zrobiona. I tą watę, no to po prostu włożył tak, jakby ją włożył w rękę do wiadra, nie? Takie mokre wszystko. No ale to jest pół biedy, że to jest teraz, bo to się z tym nic nie stanie, gorzej jakby to było gdzieś dziesięć piętnaście lat, gdzie by te wszystkie belki zaczęły gnić i tą wodę piły, no to byśmy mogli mieć konstrukcję dachu tak naprawdę do wymiany, nie?
Tak. No bardzo duże koszta by były.
Także bardzo duże koszta, no.
Także no trzeba na każdym etapie, jak widać, yy, może nie, nie uważać przede wszystkim i sprawdzać.
No uważam, no, no bo widać, że nawet, no, nawet ten, co robił, to to mówi, że takie coś się pierwszy raz mu przydarzyło i się tego nie spodziewał, nie?
Czy o tyle, o, tak, o tyle fajna ekipa, że jakby przyznała się do błędu i poprawi to.
Tak, i to będą w przyszłym tygodniu właśnie przyjdą i odkręcą wszystko.
Yy, tak.
Żeby jak teraz są te wysokie temperatury, będziemy mieli w przyszłym tygodniu, to samo sobie będzie schło. No i plus osuszacz będzie tam wywalał tą wodę, nie?
No, ale jednak no, dużo, o dużo rzeczach trzeba wiedzieć, czytać, się gdzieś tam yy, informować od różnych osób. No tutaj.
No i jeszcze przy okazji w międzyczasie, no to po majówce piątego maja wchodzi ekipa i będą nam robić już od skrzynki, yy, od prądu będą robić już kabel pod ziemią główny zasilania do domu. Tak samo yy, wodę, którą tam mamy wyprowadzoną yy, i yy, kabel z tyłu kiedyś na taką kuchnię letnią, to też właśnie to wkopią przy okazji, jak będzie koparka. No i też zrobią nam oczyszczalnię przydomową i też podłączą właśnie dom już sanitarnie do tej oczyszczalni, żeby to już było na gotowo. I jeszcze spusty z rynien, które już mamy, będziemy mieli dwa zbiorniki. Jeden jest zbiornik taki szczelny z przelewem do dziury, po prostu z drenażem zrobiony, żebyśmy sobie potem mogli z tego, co jest właśnie szczelny zbiornik, podlewać ogródek, czy tam gdzieś tam sobie używać tą wodę, bo tam też mamy przygotowany właśnie pod to kabelek, żeby tam podłączyć jakąś pompę pod to. No i to w sumie takie prace zewnętrzne. Wszystkie media będziemy już jakby podłączone, także to będzie już też z głowy, nie?
E, tak, no to to wszystko powiedzieliśmy na ten temat. Pewnie w, za tydzień postaramy się nagrać kolejny film z odpowiedzią na pytania, które zadaliście.
Tak, bo teraz jeszcze mamy no niestety nawał pracy przed tymi świętami, także będzie ciężko jakby do tego przysiąść, a trochę tych pytań mamy jakby do segregacji, żeby się nie powtarzały i do przejrzenia.
Tak. Także jeżeli dodamy ten film, no to możecie jeszcze pod tym filmem dodawać jakieś pytania, które macie.
Tak.
Wszystko od razu zbierzemy za jednym zamachem.
A potem pewnie święta, po świętach wyjdzie ten film, czy tam e, koło majówki wyjdzie już film taki e, z pytaniami już i odpowiedziami naszymi.
Podsumowujący.
Tak jest. Także tyle, trzymajcie się.
Hej.
Hej.